Spotykamy się dziś na modlitwie o pokój i sprawiedliwość na świecie. W miejscu, tak jak powiedział prowadzącym pan doktor Artur Konopacki, niezwykłym. W Bohonikach, gdzie zbiegają się drogi wszystkich kultur. W województwie podlaskim, gdzie zbiegają się drogi wszystkich religii. Religii chrześcijańskich, religii żydowskiej, religii muzułmańskiej. Bohoniki to miejsce niezwykłe. Pod względem duchowym dla Tatarów, muzułmanów polskich, ale także pod względem kulturowym dla Rzeczpospolitej Polskiej. Tutaj Tatarzy to nie są emigranci z lat 60. czy 70. ubiegłego stulecia, tak jak w innych krajach Unii Europejskiej. Tutaj Tatarzy stanowią trzon obywateli Podlasia, obywateli Rzeczpospolitej, obywateli Unii Europejskiej.
Serdecznie jeszcze raz chcę powitać gorąco za tak liczne przybycie i tak na szczególne spotkanie, które jest ważne, można podkreślić, dla chrześcijan i muzułman. Serdecznie dziękuję.
Więc my przychodzimy tutaj w pierwszej kolejności, żeby pracować nad sobą, a potem tym darem dzielimy się z innymi. Drodzy moi, każdy z nas na swój sposób chce podziękować za tę chwilę i organizatorom, i Panu Bogu. I życzę, abyśmy dobrze wykorzystali ten czas.
Pragnę bardzo serdecznie podziękować ekscelencjo Mufti i wszystkim organizatorom tego spotkania, że odnowiony zostaje dzień modlitwy o pokój i sprawiedliwość na świecie. Bowiem, jak to kiedyś indyjski chłopiec zapytał dziadka: dziadku, jaki jest świat? Dziadek odpowiedział: świat jest jak moje serce, w którym walczą dwa wilki. Jeden jest pełen agresji, pożądania, nienawiści. Drugi jest pełen pokoju, wybaczenia i miłości. Dziadku, <clears throat> a który wygrywa tą wojnę? Ten, którego karmię, odpowiedział dziadek. Dzisiaj spotkaliśmy się dla tej karmy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jak powiedziano wcześniej, nie ma bardziej magicznego miejsca w wielokulturowej ziemi sokólskiej jak Bohoniki na to dzisiejsze spotkanie. Dziękuję organizatorom, dziękuję wszystkim, którzy zaszczycili swoją obecnością i chęcią wspólnej modlitwy o pokój na świecie. Dziękuję bardzo.
Niestety wciąż jeszcze wiele zła oraz zniszczeń dokonuje się w imię religii. Dlatego ciągle aktualne są słowa świętego Jana Pawła II. Religia nie jest i nie może stać się pretekstem do konfliktu. Szczególnie wówczas, gdy istnieją różnice na płaszczyźnie tożsamości religijnej, kulturowej i etnicznej. Religia i pokój są ze sobą ściśle związane. Prowadzenie wojny w imię religii stanowi jaskrawe jej pogwałcenie.
Proszę Państwa, te meczety, które funkcjonują na ziemiach dawnego Wielkiego Księstwa Litewskiego, są chyba najlepszym przykładem dialogu. To, że one przetrwały, to, że one funkcjonują, to, że dzisiaj na ziemiach dawnego Związku Sowieckiego, na Litwie, na Białorusi odżywają na powrót. To, że mamy dzisiaj gościa z Iwia, to też jest niezwykłym świadectwem tego wzajemnego dialogu, tego wzajemnego zrozumienia się. Bo nie byłoby tego, proszę Państwa, zrozumienia, gdyby nie ci mieszkańcy, ci prości ludzie, którzy tutaj żyją. Nie byłoby tego wspaniałego powiedzenia o wsiach tatarskich, kiedy mówiło się, że są to wsi tryniedzielne. A dlaczego tryniedzielne? Bo były trzy niedziele. Pierwsza w piątek niedziela muzułmańska, w sobotę był szabas, a w niedzielę była świątynia chrześcijańska. Ci ludzie nawzajem żyli, ci ludzie nawzajem się odwiedzali, ci ludzie nawzajem tworzyli to społeczeństwo Rzeczpospolitej.
Hay ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah.
Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
الله أكبر.
Módlmy się dzisiaj i zawsze za ludzi, którzy zginęli z rąk terroru, dyktatury i niesprawiedliwości, niesprawiedliwości międzynarodowej człowieka. Módlmy się za kraje stojące w obliczu ideału dążeń do jedności, aby pamiętały, że ich fundamentem ma być pokój, sprawiedliwość, poszanowanie praw człowieka i tolerancji religijnej. Módlmy się o pełne zaangażowanie każdej wspólnoty religijnej w sprawy pokoju na świecie, o walkę o sprawiedliwość i uczciwość, o prawa dla najsłabszych, abyśmy się zjednoczyli przeciwko przemocy, przeciwko terroru i nadużywania władzy.
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.